Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony tutaj sąsiadka Janina. Powiem wam tak, mój sąsiad zaczął już sianokosy, znaczy nie sianokosy, on tam grabi. Ja tu się ubrałam elegancko, muszę go pilnować, bo powiem wam, nie wiem, jakie on ma zamiary. Nie wiem, czy on zamierza, jakby wiecie, ze mną być w zgodzie, czy on tu coś planuje, bo powiem wam, mam podejrzenia, że próbuje mi ukraść miedzę. Ja miedzę odgrabiłam, ale nie wiem, czy on zaraz tego nie zmanipuluje. Ale dobra, ja mam asa w rękawie, bo jak on do mnie będzie manipulację robił, to ja mu nie wykoszę zboża. Ja trzymam go w garści, widzowie. Proszę was o zostawienie subskrypcji i łapki w górę, żeby być na bieżąco z sąsiadem i awanturami. Dobra, idziemy z nim zagaić. Sąsiedzie!
Tak?
Sąsiad nie kombinuje z miedzą?
Nie, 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 nic.
Bo ja mam na to czujne oko, non stop.
No co, sąsiadka, co cały czas o tej miedzy siada do ciągnika, co będzie tak chodzić za mną?
No wsiądę, zobaczę, jak tu idzie.
Jak z Ruwencjo?
No zdrówko się trzyma. Co, sąsiedzie, my tak mieli dziś prasować, ale ja myślę, pogoda dopisała, by my ruszyli w żniwa.
No to ogarniam i... A, że tam do mnie na te poletko, tam podotańczał.
Do mnie podjadziem najpierw.
A, no dobra, no możemy do sąsiadki podjechać, nie widzę problemu żadnego.
Może by my skoczyli na te dalekie pole, co tam sąsiad raz mi ciągnik ukradł. Znaczy kombajn.
A to sąsiadka tam ma też pole? Czy do mnie tam pojedziemy na to pole?
Mam pole tam, niedaleko zaraz sąsiada.
No niemożliwe.
Poważnie.
To co my pola koło siebie mamy? Bo jak się złożyło, to z dziada pradziada muszą być jakieś nasze powiązania chyba.
Sąsiad tak pokupował. Ja tu... Nie, nie. Ja z dziada pradziada mam, a ty kupał tutaj niedaleko.
No ja kupał tu.
No właśnie, obok mnie specjalnie, żeby mnie po złości było.
Nie po złości, no to ja z sąsiadką dobrze żyję, to jak po złości?
No różnie bywa.
A co ja złości do sąsiadki mam?
No ja nie wiem, jakie ty masz do mnie intencje.
No jakie intencje?
Mnie nawet pisali w internecie, że ci się spodobała.
To! Toż to sąsiadka po koleżeńsku, to trochę powiem wprost, no nie chcę ukrywać, za stara dla mnie.
No, tylko nie stara.
Ja trumna nie biorę.
Co?
A czy... Na przykład jak zrobię tak, na przykład zrobię kładkę, na przykład jest tak. Przez, na przykład jest tak. Przez drugie idzie kładka, nie?
No.
I na przykład kładka jest spróchniała, taka stara i tak dalej, nie?
No.
To ludzie na przykład się przez nią boją przechodzić. A jak taka jest nówka z nowych zrobiona, z nowego drzewa i tak dalej, ludzie chętnie tam przechodzą, chętnie się zatrzymają, pogadają i tak dalej. A przez taką próchniałą to nie chcą chodzić, nie chcą na nią patrzeć, nie chce im się przy niej rozmawiać.
Ja nie jestem kładka.
To można panią porównać do takiej kładki właśnie.
Dobra.
Nie tylko pani spróchniała, zęby też spróchniałe ma.
Zęby nie takie spróchniałe, bo ja mam sztuczne.
A, to jak sztuczne, to nie próchnieją.
No. Plastikowe.
No i dobrze to.
To dziadzie, to może to w tych wałkach to ja tak pomyślała, że to się jeszcze dosuszy. Bo ja tak patrzyła,
To się dosuszy jeszcze, śmialutko.
bo to błyszczy się jeszcze, jeszcze mokrawe, bo rosa padła.
Bo to kurde rosa teraz była, to można i pojechać wykosić, no to nie ma problemu, to może nawet i lepiej.
To co, sąsiadzie, ja pójdę 30 szczepię z przyczepą.
To idzie szczepi, to z przyczepą, ja w tym czasie dokończę, to się posmali zaraz, nie?
Dobra, ja to rozgotuję bizona od razu.
No, to ruszę.
To co, rozgotować bizona?
To odpali sąsiadka, niech już tam się zagrzeje, kurde, olej trochę.
To Zytora zgaszę, bo ja miała to miedzę odorywać, ale jak patrzę, że sąsiad tego, to...
No. Śmiało, śmiało, zamknij ryja, no śmiało, śmiało odpala.
Co?
Jeszcze raz.
Nie, bo mnie się przesłyszało, bo ja aparat słuchowy o mnie skalibrowany.
A co sąsiadku usłyszała?
A coś mi się zdawało ryja.
Że, jeszcze raz.
Że sąsiad coś powiedział, że ryja, no.
Słowo ryj? Jakiego ryja, sąsiadko?
No ja myślała tak, ale ja już teraz wiem, że sąsiad nie powiedział. Tylko mnie ten aparat się rozkalibrował. Bo to z tymi peretami to jak z alkomatami.
No to spokojnie.
Trzeba kalibrować co czas.
Dobrze, spokojnie, nic tam się nie dzieje. Ja się nie gniewam. Zawsze się może przesłyszeć, tak?
To co sąsiad łupnie sto. Łupnie bizonem pojadzie, a ja pojadę przyczepą.
To ja bizonem mam jechać?
No bo sąsiad pewno nie ma uprawnień do przyczepy, co?
No jak nie mam? Jak ja mam prawo jazdy na kategorię T, na ciągnik.
No ale ja mówię takich, że umie jeździć, nie umie, co?
Ja przyczepą nie umiem jeździć?
No, pewno nie.
Umiem, pewnie, że umiem.
Bo na wiosce gadają.
Kto gada na mnie?
Ludzie.
Czy? Tu nie ma kto na mnie gadać, bo wszyscy mnie szanują, lubią. Nie to co sąsiad. No dobra,
No szanują, nie szanują.
dobra, ja tutaj zrobię tak, taki myk. I za przeproszeniem odstawię tylko do siebie.
A czego sąsiad takie kudły ma zapuszczone? Jak bezdomny?
Bo ja tak mam. Muszę do fryzjera się przejść.
Brudas?
Jak brudas?
Do fryzjerka muszę przejść się. Jak brudas?
Sąsiad jak brudas, tak.
Ja nie brudny, bo się kąpałem.
No.
Sąsiadki trochę bije. Sąsiadko! My żeśmy kombinowali tym przetrząsali, ja zapomniałem, że przetrząsacz mam. Oło.
To ci ja mówiła, że sąsiad ma chyba.
A tym by lepiej roztrząchał.
Ty, ale tym szybciej, bo to się brało.
Może i ta, no dobra.
A wiesz co, tam po tym dyszczu to dobrze, bo to tak napowietrzało glebę.
Możliwe.
No. Pocałowałeś mnie?
Słucham?
Czy mnie pocałowałeś, sąsiedzie?
Ja se tak cmoknąłem, no gdzież ja panią bym, kurde.
A gdzie sąsiad jest?
A tu.
A. Dobra, to co, skoczymy?
No idzie łysa bańka, no. Idziemy.
A mnie... ja mam pisma.
Jakie pisma?
Nie wiem, czy wsadzać kij mrowisko, ale chcę powiedzieć.
No, śmialutko, jak coś jest do wyjaśnienia.
Staw jest mój.
Mój.
Dobra, nie będę się sprzeczała, mój, ale dobra. Nie będziemy dyskutowali.
No nie, no nie ma co na ten temat dyskutować. Jedziemy! Jechać tam w tym kierunku, co moje poletko jest?
Ta, ja idzie przodem, to ja się będę dostosowała prędkością, bo ta moja 30 to tak łupie 100 na godzinę.
To ona aż taka kurde tego? Tak zasuwa?
Nówka! Ta, to nówka jest.
To nówka z salonu jest?
No. Sąsiad zwolnij chwilę.
O co chodzi?
Zwolnij sąsiad.
Co się dzieje?
Nie nadążam.
To może lepiej tego Zetora podczepić.
Myśli?
No. Poczekaj sąsiadka, bo tu może tam blokadę sąsiadka ma jakoś. Poczeka!
To zobaczy.
Poczeka, poczeka, zaraz będzie rwała. To jorna będzie. Czeka sąsiadka, czy tu... Jechać teraz zobaczyć, może przestawiłem.
Bo mnie się pewno skrzynia mnie się skleściła.
Nie, bo miała sąsiadka na żółwiu.
A.
Lepiej idzie?
No idzie, bo mnie się ta skrzynia kleści, wie?
O, i teraz jedzie, tak?
No.
Nie się kleszczy, tylko na żółwiu miała sąsiadka ustawione, bo trzeba ustawić na zająca.
Nie, mnie się kleszczy. Ja muszę wtedy dawać do tego, do mechanika, bo ja nie umiem rozkręcić tutaj tych śrubków.
No ale działa? Jedzie?
Łoś, proszę ciebie.
No zdrowie.
Mało nie wypadłam z Ursusa.
Szybko, szybko, bo jedzie sobie. O ja! No.
Uważaj trochę tym pasatem.
Ja nie wiem, czy to on ma Passatem uważać, czy sąsiaderia, tak?
Upierdzieliłam go. Może ja cię wyprzedzę, sąsiedzie.
Bo to jest zwykła sąsiaderia. Ej, nie wyprzedzaj! Gdzie tu wyprzedza, no? Nie wyrobi, nie wyrobi!
Nie no, co za szwant sąsiadki, co robi? Tu wypadek jakiś jest.
Aha. Wypadek.
Ja specjalnie przełamowałem, myślałem, że sąsiadka się zmieści.
Aho. Aha.
Aha.
Aha! O! Sąsiad mnie przerzeźa?
Nie!
A co?
Nie, nic!
Bo mia...
Jedziemy kosić!
Aha.
No! Tak, słucham? Nie, ja pomagam mojej najukochańszej sąsiadce teraz, nie mam czasu. No, do widzenia.
A kto dzwoni?
A, miałem telefon ważny.
Kto dzwonił? Kto dzwonił?
Kobieta.
Czy ja?
Cudza.
A.
O! I co sąsiadka ma tam na tamtym polu?
A czemu sąsiad robi tak o?
Sąsiaderio. O! Co tam sąsiaderia ma na tym polu?
Z Bożem.
Prawo, tak?
Da.
Ja mam kosić, czy sąsiadka będzie kosiła?
No.
Co? <laughs> Odpowie mi, ja nie wiem. Czy ciężko coś z sąsiadką dogadać? Nie wiem, czy buja w obłokach gdzieś, czy co?
Może ja będę kosiła.
O, no i mam nadzieję. Ja tak myślę, kurde, widzę.
Bo sąsiad to no nieprzyuczony, pewnie nigdy kombajnu nie miał, nie widział.
Kurde, a może najwyżej by tu od razu u mnie skosił, kurde.
No.
Może u mnie najpierw skosimy i sąsiadka zawiedzie.
Nie, najpierw do mnie, bo ja przyczepę mam.
Mhm. U mnie to nie wiem, czy przez ten czas to już ten owiec nie obleciał.
<laughs>
Ale niestety nie mam nikogo fajnego, żeby mi wykosił.
No.
Gdzie teraz?
Lewo.
Które pole tu? Te ostatnie po prawo?
Dalej. No.
Mhm. Faktycznie mamy koło siebie.
No prawie, bo tu nas dzieli jedne pole.
Pod lasem.
U mnie zadbane.
Czekaj, sąsiadko, ja tu wjadę. A co, tu pszeniczka jest? Jęczmień.
Ale zadbane.
Myślałem, że to pszenica. No widzę, jaki zadbany jak chwastów tyle.
Nie, bo tu ziemia dobra, żyzna.
Ale tu będzie z jęczmienia, to trochę słomy będzie.
Tak, bo u mnie jęczmień.
Ale to ja to marzę o takim bizonie.
U mnie jęczmień to z dziada pradziada, Rusjak żyto. Tak.
Cholera, ja marzę o takim bizonie. Szkoda, że nigdy pewnie takiego nie miałem.
Wiesz, ludzie siali żyto zawsze, bo mówią, o, słomę muszę mieć. A ja mówię, ja żyta nie siałam.
No.
Ja mówię, ja jęczmień. A u mnie jęczmień większy jak żyto u ludzi.
A, to widzi. To kosi sąsiadka, co ja będę sąsiadce z darmo kosić.
I co powiesz na to?
Jak?
No.
No co powiem na to, no sąsiadka ma te swoje sposoby, kurde, sprawdzone, nie?
Mam. Tak.
No ma te swoje sposoby.
Metody. Metody na żyzną glebę mam.
Jakie?
Różne. Naturalne.
No powie, a nawóz daje opryski, bo nie widać.
Daję.
Jakie?
I prawdziwy nawóz daję. I od świnek. I ja od lat już, powiem szczerze,
A?
robię kopę w miskę.
O! A kibla nie ma?
Mam.
A i czego w miskę robi?
Bo ja w kibel.
No nie gada sąsiadka, że zbiera i na ten, na pryzmę idzie.
Tak. Ja w kibel tylko siku. A kopę w miskę i na pryzmę.
Ojej.
A sąsiad myśli, że ta pryzma...
Przepraszam. Nie, ja sobie wyobraziłem, tylko...
Sąsiad myśli, że ta pryzma obok stawu to ludzka czy świńska?
Po tym, co sąsiadka mówi, to chyba ludzka.
Ludzka.
A to sąsiadka ma jakiegoś kawalera o takim imieniu?
Nie, nie, że Lucek imię własne, tylko ludzka w sensie człowiecza.
A, że w ten sposób. O, dobrze, tak. No co powiem, a to się sprawdza?
I co powiesz na to?
No czy... No pierwsze, co mi się nasuwa na myśl. To się sprawdza, kurde?
No to posmakuj jęczmienia. Zobacz. Posmakuj.
O nie. Po tym, co usłyszałem, to nie wiem, czy ja go chcę smakować.
Posmakuj.
No, raczej.
Posmakuj, mówię.
Na ten moment podziękuję sąsiadce.
No, jak chcesz.
Wie sąsiadka, ja nie jestem jakimś bekadłem, prawda?
No.
Ja sobie tak liczę, czy...
Ale
O kurde, na samą myśl.
powiem sąsiedzie, warto kupić jakoś sporo miskę. Pryzmę se zrobić, nic nie szkoduje, darmy.
Ja sobie, wie sąsiadka, ja sobie nie wyobrażam w ten sposób funkcjonować.
No jak sąsiad lubi.
Znaczy u mnie od takich rzeczy to są krowy, wie sąsiadka? A nie gada, że tu zbiornik!
Nie. A co?
To tak sypie na tym gównie swojskim?
Ha, to ludzkie.
No czekaj, czekaj, to ja stoi tam! Ja cofnę!
To...
Stoi!
Dobra, cofam. To ludzka jest kopa, więc to rośnie.
To mnie tak kurde podbija, to może kurde warto by było się zainteresować?
A, no to kurde. U sąsiada zobaczy sąsiad, nie będzie tego.
No właśnie ja tak patrzę, ten jęczmień u mnie tak nie sypał.
Nie będzie tego. W życiu.
Tego nie samego nie będzie, no.
Na samym krowim gównie nigdy.
A poczekaj, a co to tak wali? A drobne pytanie.
No.
A papier to sąsiadka kupuje?
No, przy tych ilościach oszczędzam.
Dobrze.
A czemu pyta?
Nie, po zapachu. Po zapachu stwierdziłem.
Ja z tego pola tu będę miała więcej belków jak sąsiad ze wszystkich.
Mnie kichy wyrwie od tej... Rwie mnie tak, że mi chyba kichy powyrywa.
No i miska by się przydała.
No ale taki nawóz to już się nie nadaje. Z drugiej strony to już się nie nadaje, myślę.
Sąsiad się nie krępuje. Walić bezpośrednio na pole.
Nie, ale to mnie i z drugiej strony. Nie od dupy strony mnie rwie.
A.
No ale to...
No i co? Chwastów nie ma.
No i co?
Pasożytów żadnych też nie ma. Panie sąsiedzie, u mnie w zbożu stonki nie było już od 1740.
Tonki?
Tak, od 1740 nie widziałam stonki.
No niech pani nie gada taki głupstw, bo jeszcze uwierzy i zacznę srać kurde na pryzmę.
Warto spróbować.
No ale ja nie wiem, czy to kurde ten...
Opłacalne, opłacalne mówię od serca.
Powie mi tak szczerze. Daje to coś.
Szczerość, daję.
Szczerość?
Szczerość.
Jak z panią tu jestem, to naprawdę robi mi się trochę niedobrze.
To cia rolniczka nie od dziś, nie od wczoraj.
Nie chcę pani naprawdę ten, nie chcę jakiś, jak to mówią, potocznie. Jakoś tam, jak to się mówi? Jak to się mówi?
No.
Nie chcę mówić źle. Ale dziwne to dla mnie.
To jest sama natura.
Ja naturę inaczej rozumiem.
No i widać efekty.
No ale dobrze, zakończmy ten temat, bo jakoś mi...
Sąsiedzie? Sąsiad mnie nie żyga w przetworze. Tutaj między pokosy, sąsiad! Cholera jasna! A tu cię za... Ja pierdzielę! Do hedera naładował!
A co w tej bańce sąsiadka ma?
I później się dziwić, że zboże wilgotne.
Mogę otworzyć?
Nie! Sąsiad nie otwiera tej bajki, nie! Ja...
Co to?